Decoupage to jedna z technik, która służy do samodzielnego dekorowania domu, mebli oraz wielu różnych przedmiotów. Decoupage to technika, która zostawia wykonawcy bardzo dużo możliwości. Dzięki niej, metodą decoupage możemy zrobić wiele unikatowych ozdób. D I to skrót od do it yourself, czyli zrób to własnoręcznie. Technika decoupage to prawdziwa ciekawostka dla wszystkich miłośników prac ręcznych, którzy martwią się, że nie potrafią ładnie malować. W technice decoupage nie trzeba mieć szczególnych zdolności plastycznych, by tworzyć małe dzieła sztuki, co może stać się nowym hobby. Warto przeczytać nasz poradnik decoupage krok po kroku. Jak to działa? Jak wykonać dekorację metodą decoupage? Czy technika decoupage sprawdzi się w przypadku wszystkich powierzchni? Przyjrzyjmy się całemu procesowi decoupage krok po kroku. Dzięki temu być może niedługo samodzielnie stworzysz swoje własne ozdoby metodą decoupage. Technika decoupage, dekorowanie domu D I. Technika decoupage polega na przyklejaniu wzorów na przygotowanych wcześniej powierzchniach. Wzory są wykonane z papieru slash serwetek. Do decoupage wykorzystuje się papierowe wzory pochodzące z dedykowanych zestawów, czyli arkuszy papieru, które zostały zaprojektowane wyłącznie do tego celu. Wzory mogą też pochodzić z papierowych serwetek. Wtedy mówimy o decoupage metodą serwetkową. Używając techniki decoupage wzory można nakładać na wiele różnych materiałów: drewno, szkło, metal, tkaniny, plastik i ceramikę. Dzięki technice decoupage zdobienie przedmiotów może być bardzo wszechstronne. Samo słowo decoupage pochodzi z języka francuskiego. Decouper oznacza w nim po prostu wycinać. W nazwie techniki decoupage kryje się więc właściwie cała jej kwintesencja. Wycięty szablon nakleja się na powierzchnię, a następnie pokrywa wieloma warstwami lakieru. Chodzi o to, by zalać go tak, by nie był wyczuwalny. Gdy warstwa lakieru jest już wystarczająco gruba, naklejony szablon wygląda jak namalowany. Pomimo że sama nazwa decoupage kojarzona jest z Francją, to technika ta pochodzi od plemion nomadów ze wschodniej Syberii. Wykorzystywano ją do tworzenia ozdób na grobach przodków. Później decoupage przejęli Chińczycy. Aż do dwunastego wieku ozdabiali w ten sposób lampy, okna, lampiony, pudełka, szkatułki, a nawet meble. Dopiero kilka wieków później technika ozdabiania przedmiotów metodą decoupage dotarła do Europy. Najpierw technika decoupage pojawiła się we Włoszech, gdzie wykorzystywano ją do dekorowania mebli, które miały imitować te chińskie. Wtedy nazywano to lacca contraffatta, ale szybko uznano ją za sztukę dla biedaków. Większym zainteresowaniem cieszyły się oryginalne prace ówczesnych malarzy. Z Włoch technika decoupage przewędrowała do Francji. Tam technika decoupage została pokochana przez kobiety mieszkające na dworze Ludwika piętnastego, które przyczyniły się do rozprzestrzeniania się popularności decoupage. Decoupage wykorzystywano do przyborów toaletowych, szkatułek, pudełek, a nawet metodą decoupage dekorowano meble. Jako ciekawostkę warto dodać, że w tamtych czasach wzory do techniki decoupage nie pochodziły z serwetek papierowych lub specjalnych wzorników. By je uzyskać, wycinano elementy z kopii obrazów albo nawet z oryginałów. W związku z tym wiele dzieł sztuki z tamtych lat nie przetrwało do naszych czasów. Technika decoupage była wykorzystywana także przez wielkich i znanych N P Pablo Picasso i Henri Matisse. Nie można się więc dziwić, że praca z techniką decoupage wciąż cieszy się całkiem sporą popularnością. W Polsce szczególnie sławna stała się około roku dwa tysiące ósmego. To właśnie wtedy szał wycinania i przyklejania stał się modny. Przez pewien czas technika decoupage była prawdziwym hitem, a ozdobione metodą decoupage przedmioty wzbudzały wielki zachwyt, zwłaszcza wśród osób, które nigdy wcześniej nie znały tego sposobu i nie wiedziały, skąd u tak wielu osób równocześnie ujawnił się talent plastyczny. Ten wzrost popularności decoupage sprawił, że artykuły do decoupage stały się dostępne w wielu sklepach internetowych i stacjonarnych. Przez pewien czas były bardzo popularne. Prawie każdy próbował swoich sił w tworzeniu nowych i ciekawych ozdób techniką decoupage. W związku z tym coraz więcej praktycznych i efektownych akcesoriów do decoupage były dostępne w Polsce. Teraz zakup różnych produktów i akcesoriów do techniki decoupage jest łatwy. Co jest potrzebne do wykonania dekoracji? Przyjrzyjmy się liście akcesoriów, które są niezbędne do wykonania dekoracji decoupage. Jak łatwo się domyślić, jest to kilka elementów, bez których nie sposób się obejść, chcąc ozdabiać techniką decoupage krok po kroku. Podstawą jest oczywiście rzecz, która ma zostać ozdobiona techniką decoupage. Może to być szafka, stara butelka, drewniana szkatułka, drewniana bransoletka, kolczyki, wisiorek, pudełko, doniczka. Możliwości decoupage są właściwie nieograniczone. Każdy może przygotować taką ozdobę decoupage, na jaką ma akurat ochotę. Oprócz tego konieczne będzie farba do malowania techniką decoupage. Można pomalować nią element, który ma zostać ozdobiony z zastosowaniem techniki decoupage. Po nałożeniu wzoru, malowanie nie będzie już możliwe. Koniecznie trzeba mieć też oczywiście wzór, który zostanie wykorzystany jako dekoracja decoupage. Może on pochodzić ze wzornika. Są to książeczki, w których na cienkim papierze wydrukowano wzory idealne do upiększania decoupage. Jako podkładu można też użyć serwetki jednorazowej. W takim wypadku powinno się ją rozwarstwić. Pozostałe, białe warstwy można wyrzucić. Z kolorowej warstwy należy z kolei delikatnie wydrzeć interesujący nas motyw. To ważne, powinien on być wydarty a nie wycięty. Dzięki temu nie będzie miał on bardzo równych i jednorodnych brzegów, co ułatwi ich ukrycie. Technika decoupage wykorzystuje też pędzelki, raczej płaskie o szerokości do półtora centymetra. Większe mogą być za mało precyzyjne. Do decoupage można też używać zwykłych pędzelków szkolnych. Do decoupage potrzebny będzie też klej na bazie wody oraz lakier bezbarwny. Podstawą jest najzwyklejszy lakier bezbarwny w sprayu, ale można też korzystać z lakierów matowych lub pękających. To wszystko zależy od stosowanej techniki decoupage. Szczegóły wyjaśnimy poniżej, w poradniku przygotowywania dekoracji decoupage krok po kroku. Ile kosztują akcesoria do decoupage? Przyjrzyjmy się teraz cenom akcesoriów i narzędzi do decoupage. Warto się zastanowić, ile pieniędzy trzeba przygotować, żeby móc zacząć przygodę z techniką decoupage. Zaznaczmy też, że nie wszystkie te materiały są potrzebne do każdego rodzaju zdobień metodą decoupage. Z poniższej listy trzeba wybrać te przedmioty, które będą potrzebne do realizacji konkretnych pomysłów i projektów decoupage. Co można ozdabiać techniką decoupage? Metoda zdobienia techniką decoupage jest dość uniwersalna. Za pomocą techniki decoupage ozdobimy stare meble i odświeżymy wiele przedmiotów takich jak donice, osłonki, wazony, flakony lub butelki. Obecnie przygotowano wiele różnych przedmiotów, które zostały zaprojektowane w celu zdobienia. Ich wybór jest bardzo szeroki, więc można przygotować z nich coś ciekawego i oryginalnego. Biżuterię. Dostępne są drewniane bransoletki, drewniane kolczyki i wisiorki w formie niewielkich płytek, które można ozdobić dowolnym wzorem. Figurki z papier-mâché. Najczęściej są one w kształcie zwierzątek N P, słoni, żyrafy, kota. To ciekawa dekoracja, którą można zmienić w unikatową ozdobę. Pudełka, podstawki pod kubki, bombki, tace, drewniane szkatułki z zamknięciem, ceramiczne doniczki, szklane butelki, drewniane kwadraty, które są wielkością idealnie dopasowane wielkości serwetki, abażury do lamp i lampek. Na poniższym filmie można zobaczyć, jakie efekty decoupage się uzyskuje. Sprawdźmy teraz, jak zrobić decoupage na drewnie. Sama technika polegająca na zdobieniu jest uzależniona od materiału, jaki ma być ozdobiony oraz od efektu, jaki ma zostać uzyskany. Na początek przyjrzyjmy się najprostszemu zdobieniu na drewnie. Decoupage krok po kroku można wykonać na drewnianym pudełku, szkatułce albo po prostu deseczce, która będzie służyła jako obrazek dekoracyjny na ścianę w domu. Przygotuj powierzchnię.
Na początek trzeba przygotować przedmiot z drewna. Powinna ona być czysta i wolna od kurzu. Dzięki temu będzie ona mogła lepiej chłonąć farbę. Dla pewności możesz przetrzeć deseczkę ścierką nasączoną w roztworze wody z szarym mydłem. Unikaj jednak przymoczenia deski. Chodzi jedynie o jej odkurzenie i odtłuszczenie. Kiedy drewno wyschnie, możesz pomalować je farbą akrylową w wybranym kolorze. Najprawdopodobniej jedna warstwa to będzie za mało, by uzyskać pożądany przez Ciebie motyw. W takim wypadku poczekaj, aż farba wyschnie i nałóż drugą warstwę. Wycinanie wzoru. Kiedy farba schnie, możesz zająć się przygotowaniem wybranego wzoru. Możesz go ostrożnie wyrwać z serwetki, ale tak, by go nie uszkodzić. Dzięki temu szablon z serwetki nie będzie miał bardzo wyraźnych granic, które trzeba by ukryć. W przypadku papieru ryżowego lepiej będzie, jeśli sięgniesz po ostre nożyczki. Wykorzystaj je do tego, by precyzyjnie wyciąć interesujące Cię motywy zdobienia. Sprawdź rozmieszczenie. Jeśli farba już wyschła, to możesz na desce ułożyć swoją kompozycję. Na razie bez kleju. Po prostu ułóż elementy. Zastanów się, gdzie i co powinno się znaleźć. Na tym etapie możesz też podjąć decyzję o zrezygnowaniu z jednych elementów albo dołożeniu innych. Poświęć na to tyle czasu, ile potrzebujesz. Później nie będzie już czasu na poprawki. Nałóż klej. Teraz weź do ręki wycięty wzór. Do drugiej weź pędzelek i ostrożnie nałóż nim klej do decoupage na spodnią stronę pociętej serwetki lub papieru. Najprawdopodobniej serwetka sama przywrze do pędzla. To dobrze. Dzięki temu będzie Ci łatwiej przenieść ją na wybrane miejsce i położyć ją dokładnie tam, gdzie zaplanowałeś. Popraw wzór. Z całą pewnością będzie trzeba trochę popracować nad ułożeniem wzoru decoupage, by leżał on perfekcyjnie. W takim wypadku weź do ręki pędzelek i delikatnie przesuwaj nim po przyklejonym wzorze od środka wzoru do jego brzegów. W ten sposób możesz wycisnąć ewentualne powietrze spod niego. Nie przejmuj się, jeśli gdzieś pojawi się klej. Większość klejów, gdy wysycha, staje się transparentna. Czynności te powtarzaj z każdą kolejną ozdobą, którą chcesz przymocować do swojej deseczki. Im ich więcej, tym więcej czasu będziesz musiał na to poświęcić. Lakierowanie metodą decoupage krok po kroku. Jeśli jesteś już zadowolony z ułożenia, możesz przejść do lakierowania. Jeśli to możliwe, to nakładaj lakier na świeżym powietrzu. Dzięki temu nie będziesz go wdychać i nie pobrudzisz swoich mebli. Dla wygody możesz użyć lakieru w aerozolu. Pozwoli on na nałożenie równej i dość cienkiej warstwy w krótkim czasie. Kiedy lakier do decoupage wyschnie, możesz położyć na nim kolejną warstwę. Czynność tą trzeba powtarzać tak długo, aż wzór przestanie być wyczuwalny. Chodzi o to, by cały element z drewna był w dotyku gładki i równy. Zabezpieczenie.
Jeśli użyłeś lakieru bez werniksu, to zaleca się na sam koniec położyć jedną warstwę tego produktu. To dodatkowe zabezpieczenie zdobienia, które może ochronić przedmiot przed blaknięciem. Bardzo często jednak lakier jest wzbogacony w werniks i nie trzeba kłaść go osobną warstwą. To pewne ułatwienie, które przyspiesza pracę. Jeśli chcesz ozdobić butelkę w stylu decoupage, która ma być wazonem, musisz postępować nieco inaczej. W końcu wazon ma bezpośredni kontakt z wodą. Może się więc zdarzyć, że woda wyleje się i zmoczy dekorację decoupage. Należy więc zadbać, by ta odrobina wody nie zniszczyła całej butelki. Sprawdźmy, jak to zrobić tą techniką decoupage krok po kroku. Przygotowanie. Na początek dobrze umyj butelkę. Nie może być na niej żadnych śladów po kleju od etykiety albo tłustych plam. Koniecznie butelkę należy umyć, odtłuścić i pozwolić jej wyschnąć. To ważne, bo umożliwi to lepszą przyczepność farby do szkła. W tym celu wystarczy umyć butelkę przy pomocy zwykłego płynu do mycia naczyń i miękkiej gąbki. Butelkę możesz wytrzeć suchą ścierką albo po prostu pozwolić jej wyschnąć. W drugim wypadku jest mniejsze ryzyko, że do szkła przyczepią się krótkie włókna ze ściereczki. Malowanie. Na tym etapie możesz już pomalować swoją butelkę metodą decoupage. Najlepiej będzie, jeśli użyjesz dedykowanych farb do szkła. Wyróżnia je to, że dobrze kryją nawet bardzo gładką i śliską płaszczyznę. Kiedy farba wyschnie, nałóż drugą warstwę. Zadbaj o to, by nie było widocznych smug po pociągnięciach pędzla. One nie wyglądają zbyt estetycznie. Wybierz pędzel z naturalnego włosia, który będzie dobrze rozprowadzał farbę. Wycinanie szablonów. Teraz możesz zabrać się za przygotowanie szablonów. Papierowe wzory możesz wydrzeć z serwetki albo wyciąć z papieru do decoupage. Postaraj się nie uszkodzić serwetki, ani żadnego z szablonów. Przymiarka. W przypadku butelki może to być dość trudne, ale powinieneś przymierzyć poszczególne motywy do samej butelki. Na tym etapie możesz rozplanować ich rozmieszczenie i w razie czego je poprawić. Pora na klej do techniki decoupage. Nałóż klej do techniki decoupage na butelce, umieść na nim wzór. Możesz pomóc sobie pędzelkiem z naturalnego włosia. Popraw nim ułożenie wzoru, delikatnie przeciągając od środka wzoru na zewnątrz. Następnie nałóż drugą warstwę kleju do ceramiki na wierzch szablonu czy serwetki. Pozwala to dodatkowo zabezpieczyć je przed zmyciem. Utwardzenie.
Na tym etapie powinieneś utwardzić klej. W tym wypadku należy sprawdzić zalecenia producenta, które powinny znaleźć się na opakowaniu od kleju. Zazwyczaj jednak utwardzanie kleju do ceramiki i szkła odbywa się w warunkach podwyższonej temperatury. Butelkę należy więc włożyć na pięć minut do piekarnika rozgrzanego do stu czterdziestu stopni Celsjusza. Tego czasu nie powinno się wydłużać, by nie ryzykować, że butelka pęknie na skutek zbyt wysokiej temperatury. Lakierowanie metodą decoupage krok po kroku. Gdy butelka już ostygnie, możesz przystąpić do ostatniego etapu jej zdobienia. Jest to lakierowanie metodą decoupage. Dobrze będzie, jeśli sięgniesz po lakier jachtowy, który jest odporny na działanie wody. Nakłada się go przy pomocy pędzla z naturalnego włosia. Nałóż najpierw jedną warstwę i pozwól jej wyschnąć. Później nałóż jeszcze jedną warstwę. Gdy wyschnie, obejrzyj dokładnie butelkę i sprawdź jej gładkość. Jeśli miejsce, w którym butelka graniczy ze wzorem serwetki, jest wyczuwalne, to znaczy, że trzeba położyć następną warstwę. Pracę metodą decoupage należy kontynuować aż do momentu, kiedy wzór z serwetki szablonu nie będzie wyczuwalny. Ile to będzie warstw? Trudno ocenić, ale dwie warstwy do pokrycia serwetek papierowych to absolutne minimum. Po tym kroku zdobienia decoupage metodą serwetkową gotowe.